Cześć, z tej strony Fit Kobietka. To nagranie będzie bardzo krótkie i bardzo konkretne. Pokażę Ci moje ulubione i przynoszące niesamowite efekty ćwiczenia na zewnętrzną stronę ud. Wiem, że bardzo dużo kobiet, w tym kiedyś ja, zmagają się z tkanką tłuszczową po zewnętrznej stronie ud, która, powiedzmy sobie szczerze, nie wygląda estetycznie, nie wygląda fajnie. Są takie dwie bułki, które po prostu spędzają sen z powiek. Dlatego przygotowałam dla Ciebie zestaw kilku naprawdę przyjemnych ćwiczeń, które możesz wykonać wszędzie i które przyniosą Ci zamierzony efekt. Zrzucamy tkankę tłuszczową z ud za pomocą oczywiście diety, ale dodatkowo w połączeniu właśnie z treningiem. Jeżeli chodzi o te ćwiczenia, to chciałabym, abyś robiła je trzy razy w tygodniu, pięć serii po dziesięć powtórzeń każde z ćwiczeń. Przerwa między ćwiczeniami to dziewięćdziesiąt sekund. Jak możesz, dodaj obciążenie, jak nie, to wcale takiego obciążenia dodawać nie musisz. Ważne, żebyś wykonywała te ćwiczenia regularnie.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że to krótkie nagranie Ci się przyda. Daj mi znać w komentarzu, jaką kolejną partię ciała, jakie ćwiczenia, na co chciałabyś zobaczyć na moim kanale. Pozdrawiam, Fit Kobietka.